Dzień dobry, cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kanale o malowaniu obrazów krok po kroku. Ja nazywam się Adam Razik. Dzisiaj, jak widzicie w kadrze jest drugi z tematów z poprzedniego vlogu, vloga, <laughs> z poprzedniego vloga, którym były kwiaty, ale nie, to dzisiaj nie będą kwiaty malowane. Dzisiaj będę, będzie odcinek z malowaniem obrazów, na który tak bardzo czekaliście i czekacie. Będzie to y, pierwszy z tematów, który zaproponowałem w poprzednim właśnie odcinku i to będzie, y, będzie pejzaż. Landscape. Pejzaż, którego malowanie właśnie dzisiaj na tym, w tym odcinku zobaczycie. Widzieliście ten stan, w którym... No dobrze, o czym ja tu rozmawiam, o czym ja tu dywaguję. Zobaczcie teraz sami, czyli zapraszam po krótkim intro, zaczynamy. No to, moi kochani, intro. Zaskoczeni? Hmm? <laughs> Dzieje się magia, nie? Nauczył się Razik tego montażu, troszeczkę uliznął, że tak powiem. Dzisiaj chyba ten odcinek każdą, każdego z Was usatysfakcjonuje. Tych, którzy rozpoczynają swoją przygodę z malowaniem. Malują już obrazy, a przede wszystkim dla tych, którzy dopiero jeszcze nie wiedzą o tym, że zaczną malować obrazy. Moi kochani, dzisiaj właśnie, jak widzicie na załączonym obrazku, mm, po prawej stronie ekranu macie obraz, który będę malował, czyli właśnie ten pejzaż, a na dole, po lewej stronie na dole macie paletę, na której będę mieszał kolory. Czyli tutaj jest obrazek, tu, a tu jest paleta. A miło zaskoczeni. I tak to będzie wyglądało, że będę nakładał tu farby na paletkę, mieszał, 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 mieszał i później pędzelkiem nakładał, bo wezmę pędzelek, będę nakładał, nakładał, tutaj sobie będę mieszał, mieszał, mieszał farbki, tu będę patrzył, jaki kolor, będę pokazywał wam, jaki kolor z jakim mają mieszać, a tu będę nakładał ten, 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 na ten obraz te farbki, ten, i będę się bawił tym tematem i tak dalej. To taki, taka zajawka, właśnie w ten sposób to będę robił. Także zabieram się za nakładanie farb na paletę i sprawdzę jeszcze wszystkie ustawienia. No i oczywiście będziecie mieli od pierwszy, jeden z pierwszych odcinków w, w formacie cztery K, czyli no już wypas, na wypasie.
Ale to nie dzięki temu, że mam lepszy sprzęt i, i chociaż stan moich y, urządzeń nagrywających się nie zmienił. Czyli, moi kochani, zaczynam nakładać farby na paletę.